Przez ziemie wschodnie dawnej Rzeczypospolitej przetoczyło się wiele wojen. Największe boje rozegrały się tutaj w XX stuleciu. Na początku wieku XX Rzeczpospolita od ponad 100 lat nie istniała na mapie Europy. Latem 1914 roku wybuchła Wielka Wojna. Zaborcy ziem polskich po raz pierwszy skoczyli sobie do gardeł. Niemcy i Austro-Węgry wypowiedziały wojnę Rosji. Pojawiła się nadzieja na pokonanie wrogów i odrodzenie Polski. Z tą nadzieją ruszyli na front Polacy odziani w zaborcze mundury. Wśród nich pojawiły się oddziały, które nazywały siebie kadrami przyszłego Wojska Polskiego. Żołnierze Legionów Polskich walczyli od początku wojny u boku armii austro-węgierskiej przeciwko Rosji. Ich ulubioną bronią były karabiny Mannlicher M.1895. Była to nowoczesna broń zaprojektowana dla austro-węgierskiej piechoty. Karabin Mannlichera kalibru 8 mm wyposażony był w zamek dwutaktowy, co miało zapewnić dużą szybkostrzelność, a zarazem siłę ognia. W wyniku pokonania armii rosyjskiej przez połączone wojska niemieckie i austro-węgierskie, front przesuwał się na wschód z Lubelszczyzny za rzekę Bug. Uzbrojeni w szybkostrzelne Mannlichery legioniści pod koniec 1915 roku wkroczyli na Wołyń. Tutaj czekało ich wielkie starcie z Rosjanami. Bitwa pod Kostiuchnówką. W lipcu 1916 roku legioniści zatrzymali pochód wroga i okryli się chwałą. Nadzieja zaczęła jednak przygasać. Niemcy chcieli wykorzystać Polaków do własnych celów. Żołnierzom polskim wciąż groziła śmierć w walce pod sztandarami zaborców. Na początku 1918 roku dawni legioniści, żołnierze Polskiego Korpusu Posiłkowego, stacjonowali na Bukowinie. Towarzyszyły im wciąż Mannlichery. Wielu z nich nie chce dłużej walczyć i ginąć za obcą sprawę. Postanawiają przełamać front i przebić się do polskich korpusów powstających na terenie chylącej się ku upadkowi Rosji.
Jak myślisz, ile to potrwa?
A wiesz, jak to jest. Ciągle się to wszystko zmienia.
Hej, chłopcy! Porzućcie posterunek. Ma być odczyt specjalnego rozkazu dowództwa brygady. Obecność obowiązkowa, wszyscy mają się stawić. Zabierajcie się, chodźcie.
Żołnierze drugiego i trzeciego pułku, pułków kawalerii, artylerii, taborów. Już 4 lata przelewamy swoją krew, krew polską za zaborcę w jego szeregach. Królestwo Polskie jest martwym tworem i co nas spotyka? Kolejna zdrada. Dowództwo niemieckie, austro-węgierskie zdradziecki traktat w Brześciu podpisało z Ukraińską Republiką Ludową, oddając jej Chełmszczyznę. Na to my jako żołnierze polscy, kadry przyszłego Wojska Polskiego godzić się nie możemy.
Koniec z tym! Bierzemy sprawy w swoje ręce!
Tak jest. Oficerowie drugiej brygady na czele z pułkownikiem Józefem Hallerem zdecydowali, że przejdziemy do polskich korpusów, które tworzą się w Rosji. Wyruszymy jeszcze dziś wieczorem, a kompanie szturmowe pójdą w awangardzie. Razem z naszymi braćmi Polakami w Rosji będziemy wspólnie walczyć o niepodległą, wolną ojczyznę!
Żołnierze II Brygady Legionów tworzącej Polski Korpus Posiłkowy przebili się przez wojska austro-węgierskie pod Rarańczą, maszerując z Józefem Hallerem na czele ku drugiemu Korpusowi Polskiemu. Jednak nie wszystkim Polakom udało się przebić. Ci, którzy osłaniali główne siły w tylnej straży, dostali się do niewoli i zostali rozbrojeni. Wkrótce potem Niemcy rozbili drugi korpus Polski pod Kaniowem. Legiony polskie ostatecznie przestały istnieć. Nadzieja jednak powróciła. Niemcy i Austro-Węgry przegrały wojnę we Francji i we Włoszech, a wówczas i ziemie polskie od Wielkopolski aż po Kresy zaczęły zrzucać jarzmo zaborców. Polacy rozbroili austro-węgierskie garnizony, a w ręce żołnierzy formującego się Wojska Polskiego ponownie trafiły karabiny Mannlicher M1895, stając się podstawową bronią wielu nowych polskich pułków. Tym razem Mannlichery posłużą do walki o kształt wschodniej granicy odrodzonej Rzeczypospolitej. Wojna polsko-ukraińska, tocząca się przede wszystkim o przynależność Lwowa i Galicji Wschodniej, wygasa w obliczu nowego wielkiego zagrożenia na wschodzie. W 1919 roku na dawne kresy Rzeczypospolitej nacierają hordy Armii Czerwonej. Wojska bolszewików, które przejęły władzę w Rosji z zamiarem podboju Europy i świata dla rządów rewolucji komunistycznej. Polacy i Ukraińcy łączą siły, by powstrzymać wspólnego wroga. W maju 1920 roku Wojsko Polskie wraz ze sprzymierzoną Armią Czynną Ukraińskiej Republiki Ludowej wyrusza na Kijów. I tym razem Mannlichery pójdą do szturmu.
Sekcja bagnet na broń! Szturm!
Po odparciu bolszewickiej nawały Kresy Wschodnie Rzeczypospolitej rozwijają się w spokoju przez 20 lat. Na straży bezpieczeństwa wschodniej granicy od 1924 roku stoją żołnierze Korpusu Ochrony Pogranicza. Czujnym polskim żołnierzom nie zdołał umknąć żaden przemytnik ani szpieg, próbujący przekraść się przez granicę.
No co ty tam masz? Zdejmuj to. No, no, szybko, szybko. Kładź tutaj, kładź tutaj.
Uzbrojenie Korpusu Ochrony Pogranicza stanowią stare, dobre karabiny Mannlichera.
Idziemy.
Widmo wojny znów zawisło jednak nad Kresami. We wrześniu 1939 roku wybucha II wojna światowa. Armia Czerwona wkroczyła do Polski i zajęła ziemię aż po rzekę Bug. W 1941 roku znowu rozegrały się tutaj walki, kiedy wojska III Rzeszy Niemieckiej zaatakowały Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Tymczasem żołnierze Polskiej Armii Krajowej toczą walki partyzanckie z okupantami. Zdobywają broń, w tym tę używaną wcześniej przez Wojsko Polskie. W ich ręce trafiają wysłużone karabiny Mannlichera, które nadal stanowią solidną i skuteczną broń w rękach zaprawionych w boju partyzantów. W 1944 roku na Wołyniu trwa akcja Burza. Polscy partyzanci walczą z Niemcami, by pokonać ich przed nadejściem Armii Czerwonej, która przeszła do kontrataku, pokonując wojska niemieckie i wkroczyła na ziemię dawnej Rzeczypospolitej. Niemcy wycofują się pod naporem Sowietów, ale nie oznacza to zwycięstwa dla polskich partyzantów. Grozi im śmierć z rąk nowego wroga. Należy dobrze ukryć broń i ratować się ucieczką.
Zabytkowa broń jest niemym świadkiem burzliwych wydarzeń przeszłości. Odpowiednio zbadany, zakonserwowany i opisany karabin Mannlicher M1895 trafi na wystawę stałą do Muzeum Ziem Wschodnich Dawnej Rzeczypospolitej, stając się częścią fascynującej opowieści o burzliwych dziejach Kresów Wschodnich.